Tu wasze ulubione radio. Witamy w codziennej audycji. Informacja z ostatniej chwili. Kolejna osoba padła ofiarą oszustwa. Mężczyzna stracił 80 tysięcy złotych. Sprawca jest już w rękach policji. A my apelujemy o rozwagę i zachowanie ostrożności.
Ha, jak to możliwe? Co za naiwniacy. Mi się to nigdy nie przydarzy.
Tato!
Jacek? To ty?
Tak, Jacek.
Gdzie jesteś?
Tato, był wypadek, potrąciłem człowieka, jestem w areszcie, potrzebuję pieniędzy. Przyjedzie po nie adwokat.
Pomogę ci.
O, patrzcie, sąsiad idzie. Słyszeliście, że dał się skroić na 100 koła?
Tyle się o tym gada.
Co za gamoń.
Masakra.
Ty, patrz. Zobacz, jakie kozackie buty.
No, spoko są.
Spoko okazja, biorę. O ja pier... Konto mi wyczyścili.
I co? Kto teraz jest gamoń?
A śmiałeś się z typa. Teraz ciebie skroili.
Przekaz jest prosty. Niezależnie od wieku każdy może paść ofiarą oszusta. Nigdy nie mów, że ci się to nie przydarzy. A teraz buciki z ławeczki.